Tęskniliście za tą serią, co? O, przyznaję, że sam trochę zaniedbałem. Tutaj Revy dwa pięć zero jeden, witam was w kolejnym odcinku z Dooma. Resurrection of Evil Big, fuck, Big Fucking Gun Edition. No w końcu to oznacza skrót B F G. Nie ja wymyśliłem. Nie ja wymyśliłem. A cóż, skrót oznacza wielka chędożona spluwa, której niestety nie mam. Smutecek. O. Okej. Tu jest coś mało interesującego oprócz pancerza. Bo pancerz akurat się przyda, w szczególności gdy tego pancerza akurat brak. Oj, tutaj kolejne elementy przydatnej infrastruktury. Infrastruktury marsjańskiej oczywiście. Dobra, tutaj nie mamy P D A. Więc idziemy dalej. Dobra, tu nie ma nic absolutnie interesującego. Tu już tak. A to to wezmę później. No coś czuję, że zaraz się zacznie miazga. No, wziąłem to P D A. I już się pojawili. Ała! Dobra, jeszcze tutaj następny do ustrzelenia. Cóż, Chaingun zawsze na propsie. Zawsze tak mówiłem. Te Impy V dwa. Okej, apteczka, akurat tak w miarę idealnie. Jeszcze później wróciłem się po tą amunicję. Ten jest większy. I prawdopodobnie ty, ty, tego potworka nie było w menażerii standardowej edycji. Nazwę go Brzydal, bo brzydki i w ogóle nieprzyjemnie mu się patrzy z ryja.
Okej. I teraz możemy przejść. O, poproszę, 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 poproszę. Dziękuję. Hm. O. O, mamy tutaj naszą panią doktorkę. Ale brzydka.
God, it's good to see you. There's so much I need to explain, but we don't have much time. The artifact is a gateway from hell, much like the one that Betruger opened with the teleporters in the Delta Labs.
O?
With the artifact, though, as long as it resides in our dimension, there's always the danger of it being awakened, and then another invasion. The ancients knew it, and now we know it. It must be returned to the source of its evil in order to be destroyed.
Czyli artefakt jest...
They couldn't do it, so they locked it away and fought to their death. You can use the Delta Teleporter to return the artifact to hell for good.
Hmm.
I know this sounds crazy, but it's the only way. The important thing right now is getting the Phobos teleporter online. There are four core systems that must be shut down before I can reroute the power to the teleporter. Take this.
Aha.
You'll need it to get to the pumping station. Now go.
Hmm, co ja mogę powiedzieć? Powoli, ale... No cóż, idziemy do piekła. Doktorka się zamknęła. Cwaniara. Dobra. Jak zwykle to my odwalamy brudną robotę. O, pan, coś się przyda, te pa apteczki później. Tak samym do maszynówy. Można brać. Dobra, raczej tu już nie wrócimy, bo jak widać tutaj airlock. Czyli idziemy w pizdu w kosmos. Latające głowy. Ejże! Nie fikaj! No, trzeba tutaj się śpieszyć. Przypominam, że śpiesz się powoli. A gówno, prawda? Bo tu faktycznie wypada delikatnie sprężyć dupę. O, ładnie wywinięte. Teraz można wziąć tą amunicję. I na serio sprężać dupę, bo się zaraz udusimy. Dawaj to! Dobra. Apteczka.
Pancerze. Tlenu. Tlenu. No. Yy, dobra. Tlen, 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 tlen. Na litość Bertrugera, nie teraz! Dobra. Ot- otwieramy. No i zaraz powinno... O właśnie. Znów oddychamy tlenem. Heh, a czym mieliśmy by oddychać? Ech, ale wiadomo, że tutaj na Marsie raczej nie można zaświadczyć wystarczającej ilości tlenu. Ta, thanks, Captain Obvi- Obvious. Dobra, mm, execute.
Pump disengaged.
Okej.
Pump station shut down.
Looks like you're shutting the pumping station offline.
O, już się obudzili.
Right now. Shut down auxiliary power to the research complex.
A doktorka tyle gadała, że nie zrozumiałem nic. Kompletnie nic. Heh. Chyba twórcy tego dodatku, bo twórcami akurat tego konkretnego dodatku nie jest id Software, lubią chyba Revenantów. Okej. I znowu duchota. Odnówmy sobie, a co? I wychodzi. Ej, serio? Okej, poczekajmy chwilę. trzy, dwa, jeden, idziemy. I to jest niezbyt śmieszne. Kokunaty i... No chędożony chuj. Dobra, wstrzymamy się może sekundę. Gdyż... Wypadałoby, żeby się nie udusić. Dobra, tyle wystarczy. Najwyżej się tutaj doładuję. Kurwo ty. O, i mamy święty spokój oficjalnie.
Hm. Dużo ammo do dwurury. Znaczy, wiecie, ogólnie do shota. A niby w tej grze jest mało amunicji. Okej, rozwaliłem duszę. Będę teraz płakać dwa tygodnie. Nie, nie będę. Dobra. O! Tu już trzeba będzie troszeczkę więcej taktyki. <laughs> A, taktyki. Przecież wystarczy tylko dużo spluwa. O, ginąć, ginąć, ginąć. Serio? Więcej was matka nie miała? I super Cookie three free.
Super Turbo Turkey Puncher three.
Dobra. Tutaj myk. Okidoki. Wypadało go dobić jakoś. Ech. O, patrzcie jak... Jaka chmara. Ale nie ze mną te numery. Okej. P D A, które akurat jest potrzebne. O, tutaj też wszystko się przyda.
Warning, automated turret guns online.
O kurwa. Zaczynam się bać. Dobra, Kate, coś tam. Rich Code dwieście osiemdziesiąt jeden.
Attention, automated turret guns offline. Service bridge now operational.
Chciało się z takiego mitureta
Access granted.
przepierdolić. Ale nie ze mną te numery. Um, Okej. A teraz pytanie za sto punktów. Jak się tam dostać? Mm, ale najprawdopodobniej po prostu trzeba tutaj... E, no weź! Serio? Czy jakoś się dziwnie pojawił, to wyglądało na jakiś bug. Oj. Dobra. Chyba jesteśmy na dobrej drodze. Chyba na dobrej. Akurat H P mam na stówkę. A, to tu. O, Security Armor nawet podniosłem. Cieszy mnie to. Niezmiernie. Wow. Ech, autosave. Bardzo dobrze. O. Oho. Mhm, mhm. Toż to trzeci Hunter! No co tam masz dla nas, cwaniaczku? Elektryczność. Źródło światła.
Core one.
Eee... Wow. Efekt niezbyt przyjemny, ale no cóż. Nakurwiamy! Spróbujmy tak. Wow. Dobra. Otwórz to!
Core two full.
Dawaj apteczkę!
U. Mocny skurwiel. Ja, ale ja się nie dam. Ała. Ty kurwa gnoju. No giń. Dobra, chyba... No rozwalił. Super.
Core three failure.
Dobra, tu są dusze. Kur... Wiesz. Dobra. Ała. Bardzo prawilne uzbrojenie. Nie chcę nic mówić, ale elektryczność się w końcu skończy. Dobra, przeładowanie. Otwieraj. Nakurwiaj! O kurwa.
Core failure.
Eee... Kurde, co robić, co robić, co robić? Apteczka, super. A nawet dwie. Dobra. Zaraz zdechniesz. Kurwa gnoju. Yeah! <laughs> Dobra, co my tu mamy do serca?
I see problem down.
Nieśmiertelność!
Rerouting. Good. Now take the Skytram to the reactor complex. You can access the last two systems from there.
Okej. A nic tutaj nie zostało. A jednak zostało. O co jak co, ale rakietkami to jak nie pogardzę. Choć mało używam. Bo oszczędność amunicji. Super apteczka. Dobra, teraz to chyba mnie tutaj doprowadzi. Oż ty. O? Okej. Nie będę zrzędzić. No.
Dobra, rura w łapę. Kościotrup dostaje po japie. Dobra, security. O, spoko.
Access granted.
O! Duży chuj. Ej, otwórz mi drzwi. Można i tak. Wada. Zadaje bardzo dużo obrażenia ten typ. Serio? Nie no, kurde, to, tako, taką broń to się nie opłaca brać. Ani się waż. Następnych mi tu brać. Dobra. Hmm. Zostawiałem tutaj A C czegoś. O, i tak muszę tam iść. Chyba. Hmm. Um... Aha, to tam musimy iść. Praktycznie się wróciliśmy do punktu wyjścia. Give me that. O kurwa no nie, po prostu kurwa no nie. O nie, nie, nie. Żryj to. No żryj. Dobra, zeżarł. Bardzo mnie to cieszy. Dobra. Przeładowywujemy wszystkie spluwy. Weźmiemy od razu pozostałości maszyny medycznej. No bo po co ma się marnować? Rozumiecie, o co chodzi? I cóż, to ja mogę powiedzieć.
Um, że jestem debil? Hm. O, bo tak, tutaj coś może? Halo? Ja przecież tutaj byłem. Czyli co? Praktycznie już nic do wzięcia. Więc wszystko zostało zgarnięte. Open Bay Door. I cóż, to był Revy dwa pięć zero jeden. Dzięki, że oglądaliście kolejny odcinek nieco, cóż, zakurzonej serii, ale no tak się zdarza. Yy, lajkujcie oczywiście, subskrybujcie i komentujcie. Czy tęskniliście za tą serią? Bardzo bym się chętnie dowiedział w komentarzu. A już jutro zapraszam na Wojenny Piątek z M S Wyalienowanego. A trzeba trochę odpocząć od tych wszystkich fantastycznych klimatów. Przynajmniej na streamach. Trzymajcie się ciepło i żeby was piekło nie pochłonęło. Trzymajcie się. Cześć.